Panie Stanisławie, chciałbym, korzystając z okazji, że no jestem jakby gospodarzem, troszkę dłużej coś powiedzieć po prostu i prosiłby pan o ocenę moich przemyśleń.
Ale proszę bardzo.
Mianowicie jest to związane z moją obecnością w Parlamencie Europejskim. W tej grupie, w której jestem, jestem razem z panią Le Pen. I moja ocena jest taka, patrząc na bieżące wydarzenia w Parlamencie Europejskim, że pani Le Pen jest spoza wszelkiego układu, który był do tej pory z jednej czy z drugiej strony i szansa na to, że ona zostanie prezydentem Francji, jest nieprawdopodobną groźbą dla całego establishmentu, z którejkolwiek by strony nie patrzeć we Francji. W związku z czym ja widzę od pewnego czasu, od dłuższego czasu, potężną walkę z naszą w sumie nieliczną grupą, no bo cóż my tam 40 osób sobie liczymy, na tle 751-osobowego parlamentu, to tam wiele głosu nie mamy. Natomiast ze wszystkich stron taki jest ciężkie armaty są przeciwko nam wysuwane, aż się dziwię, że w ogóle jeszcze jestem na wolności. No widać dlatego, że to ja nie jestem Francuzem i to główne te armaty są wystawiane przeciwko Francuzom. Tam ten Urząd Europejski do spraw korupcji, no to tam wszystkich tych Francuzów już w tej chwili zaatakował. Schulz zwrócił się do prokuratury francuskiej, żeby z nimi porządek zrobić, że na pewno są źli, na pewno brali łapówkę i tak dalej. I ta sytuacja jest taka, że no jest <laughs> pewna sytuacja się nieco zmieniła po wyborze Trumpa, bo Trump wydaje mi się również jest oczywiście no, niespodzianką i nie był związany z establishmentem, który no, od czasów długo trwającego porządku świata funkcjonował. I teraz ten Trump niekoniecznie musi przychylić się do tego, żeby walczyć z panią Le Pen. Na dodatek wiemy, że tak jest. No, byliśmy jedną grupą w parlamencie zaproszoną przez Trumpa na wybory. Jesteśmy w znakomitych stosunkach z nim. No i czy panie Stanisławie, moja ocena, że niezwykle ostra, nie będę mówił w szczegółach, ale tego bardzo dużo jest. Znaczy, w ten sposób na przykład nam nawet nie wypłacają tym Francuzom już pensji jako europarlamentarzystom, może to na pewno będą przestępcami, więc to i tak trzeba im to zabrać, prawda? Ścigają ich asystentów. Tak jak mówię, sam nie wiem, czemu się jeszcze uchowałem.
Ale muszę być bardzo ostrożny. Czy ta sytuacja teraz tych dwóch osób, bo to są jednak potężne postacie, ewentualny prezydent Francji, no nie mówiąc o prezydencie Stanów Zjednoczonych, czy nie no, wprowadziło nieprawdopodobnego zamieszania i może wszystko do góry nogami wywrócić, gdyby tak się stało, gdyby pani Le Pen została prezydentem Francji?
Proszę Państwa, rzeczywiście to są, dlatego też taki okres wyczekiwania mamy, bo to rzeczywiście tutaj się decydują przynajmniej na jakiś przewidywalny czas losy Europy, być może znacznej części świata. Co się stało? Otóż moim zdaniem nastąpiła reakcja narodów, całych narodów, amerykańskiego też, na demokrację kierowaną. Nastąpiło zderzenie demokracji kierowanej z demokracją spontaniczną, z czego po czym zwolennicy demokracji kierowanej do dzisiaj nie mogą ochłonąć ze zdumienia, no i z tej konsternacji, bo wydawało się, że już demokracja jest kierowana i wszystko jest zatwierdzone, poukładane, a tu nagle proszę, tu Trump, tu nie wiadomo co w Austrii będzie za jutro już, prawda? Te wybory powtórzone. Tamten kandydat Partii Wolności ma całkiem spore szanse, więc no i we Francji się tam nastąpiła mobilizacja, nawet nie wiedziałem, że aż tak to idzie, no ale to rzeczywiście widać grało wielką stawkę, więc tu już się to pozory tam <laughs> nie ma jak pozorów wszystkich zachować. We Francji nastąpiła mobilizacja, wystawiono Fillona jako kontrkandydata dla Marine Le Pen. Zobaczymy, co będzie. Trump nie jest takim całkiem, że tak powiem, poza establishmentu, bo on z różnych kominów wygartywał, był i w Partii Demokratycznej, i w Partii Republikańskiej, taki trochę polityczny kameleon. Natomiast on się prezentował, dowiemy się, proszę Państwa, czy to było tylko takie emploi antysystemowe, czy za tym pójdzie jakaś polityka. Tego się dowiemy. Prawdopodobnie pójdzie, bo on tak całkiem nie może zrobić takiej wolty. No i jakaś... Teraz co może być? Proszę zwrócić uwagę na niemieckie reakcje na Trumpa. Trump powiedział, i to w kampanii wyborczej mówił, kilkakrotnie nawet, że kraje należące do NATO muszą ponosić większe koszty, a nie tu, że Amerykanie za wszystko płacą i to. Ale Czy prawie tego samego dnia, kiedy zostały ogłoszone wyniki referendum brytyjskiego, w Berlinie się zebrała Wielka Trójka. Nasza Złota Pani, francuski prezydent Hollande, który już chyba się pogodził z rolą owczarka niemieckiego, no i premier włoski Mateusz Renzi. I co powiedzieli? Opowiedzieli się za pogłębianiem integracji w Unii Europejskiej. To znaczy, rozumiem to jako intencję przywracania pruskiej dyscypliny. I tego samego dnia, kiedy ta intencja została ogłoszona, nastąpił wyciek tajnego dokumentu niemiecko-francuskiego o potrzebie utworzenia europejskich sił zbrojnych niezależnych od NATO. Zwracam uwagę, że to takie balony próbne Niemcy wypuszczały w ciągu ostatnich 25 lat wielokrotnie. Wielokrotnie, że tu trzeba by te europejskie siły zbrojne stworzyć i tak dalej, ale za każdym razem taki balon próbny wywoływał odpowiedź amerykańskie stanowcze niet. Amerykanie mówili niet, bo doskonale wiedzą, że to jest tylko pseudonim wyprowadzenia Bundeswehry spod amerykańskiej kurateli. Bo kiedy Amerykanie się w 1954 roku zgodzili na remilitaryzację Niemiec, to znaczy pozwolenie Niemcom na budowę armii, to nie mieli pewności, czy Hitler nie zmartwychwstanie. Więc na wszelki wypadek, gdyby Hitler jednak zmartwychwstał, całą Bundeswehrę w 1955 roku ona została utworzona, całą Bundeswehrę wmontowali w struktury NATO i poprzez struktury NATO mają tam kontrolę, co tam się dzieje. Krótko mówiąc, surveillance jest sprawowana. I po raz pierwszy od 25 lat ten balon próbny się nie spotkał ze stanowczym amerykańskim niet. Po raz pierwszy od 25 lat. I jeszcze jedna rzecz. Kiedy już po wyborze Donalda Trumpa, tam on mówi, że tu NATO, prawda, że to nie wiadomo, czy jest potrzebne, czy albo w każdym razie wszyscy muszą tego. To minister Steinmeier powiedział, w takim razie Niemcy będą musiały zbudować sobie broń jądrową, postarać się o broń jądrową. Także tu widać, że z jednej strony jest to, a z drugiej strony Niemcy tak łatwo nie zrezygnują z dominacji w Europie. Teraz się to przywództwo niemieckie zachwiało, ale no nie wiadomo, jak długo się będzie chwiało, bo jeżeli już taka jest, a przecież zakaz broni ultimatywnej dla Niemiec, to jest konsekwencja, jedna z wielu konsekwencji wojny przegranej przez Adolfa Hitlera. Więc to widać wyraźnie, do czego zmierza polityka niemiecka. I to wszystko jedno, kto będzie kanclerzem, kto będzie to. Jeszcze jedna rzecz.
Widać, w Niemczech trwa dyskusja, bo kiedy zakończyły się manewry Anaconda, manewry natowskie, to następnego dnia minister Steinmeier, nie jakiś tam kawiarniany polityk, tylko minister spraw zagranicznych, ofuknął NATO za wymachiwanie szabelką pod nosem Putina. Ofuknął. Został ofuknięty przez część prasy niemieckiej, przez część niemieckich mediów. Widać, że jedni chcą tak, drudzy chcą tak. I teraz co Amerykanie widać, że kokietują, bo to nie było stanowczego nie, nawet nie, bez żadnych reakcji amerykańskich ta deklaracja o potrzebie budowania przez Niemcy broni jądrowej została bez reakcji żadnej. Kiedy indziej to by wywołało trzęsienie ziemi, prawda? Jakby Niemcy tu chcą palec na cynglu atomowym położyć, no to, a teraz cisza, nic. Więc widać, że trwa stan zawieszenia. Ale co Niemcy by mogło przekonać na przykład do porzucenia strategicznego partnerstwa z Rosją? Ano moim zdaniem jeden argument mógłby ich przekonać. Obietnica amerykańskiej zgody na rewizję postanowień konferencji w Poczdamie odnośnie ziem utraconych, jak to się mówi w niemieckiej nomenklaturze. No tak, bierzmy co nasze, z Moskalami się potem dogadamy, a niech nam ktoś spróbuje to odebrać, zwłaszcza jak będziemy mieli broń jądrową, no to niech nam ktoś spróbuje tu szurać, prawda? Więc myślę, że to w tych kategoriach trzeba też to widzieć, dlatego że z jednej strony jest taka reakcja narodów, z którą wiążemy pewne nadzieje, co tu ukrywać, zwłaszcza tu środowiska konserwatywne, prawicowe już wiążą pewne nadzieje. Ale z drugiej strony, ponieważ nie ma żadnego porządku politycznego w Europie w tej chwili, bo go prezydent Obama wysadził w powietrze, to wszystko się może zdarzyć. I pytanie najważniejsze, jak Polska jest do tych zdarzeń przygotowana? Otóż nie jest przygotowana wcale. Mamy polityczną wojnę, mamy destabilizację totalną z powodów już zupełnie głupich, bo Trybunał Konstytucyjny to po prostu już groteska. Groteska. Cały świat wstrzymuje oddech, bo tam jakiś sędzia nie przyszedł na posiedzenie. No, po prostu groteska kompletna. Od tego nic nie musi zależeć, ale jako pretekst jest świetny. Jako pretekst jest świetny. I jeżeli by że we Francji wygrała Marine Le Pen, zobaczymy, czy Francja ogłosi wystąpienie z Unii Europejskiej. Ale jeśli by tak było, no to wtedy pytanie, bo to wtedy Unia Europejska, jak Francja by ogłosiła wystąpienie, to Unia Europejska już właściwie nie ma racji bytu. Tylko musimy pamiętać, że jak się rozpada większa całość, to pierwsze pytanie, jakie się pojawia, jakie granice będą miały części, które z tej całości się wyłonią? I to na to pytanie bardzo rzadko się udaje odpowiedzieć pokojowo. Bardzo rzadko, prawie nigdy. A nawet jeżeli nie pytanie o granice, to pytanie, czy państwa silne i mądre nie będą przypadkiem próbowały poprawić swojej pozycji wyjściowej kosztem państw słabych i głupszych. To jest na 100%, że tak będą robiły. Na 100%. I teraz po której stronie Polska jest?
Jeśli można, ostatni raz skorzystam z przewagi, że stoję blisko mikrofonu.
Proszę, proszę.
Otóż ja w tej sprawie jakby. Chodzi mi o to, jak pan <laughs> powiedział, Polska wstrzymuje oddech, czy Rzepliński będzie prezesem Trybunału, czy nie. A moim zdaniem Polska i cały świat powinien wstrzymywać oddech, patrząc się na to, jakie będą wybory we Francji. Bo to z punktu widzenia świata jako samo wydarzenie jest niewielkie. Francja na tle świata wschodu i Stanów i tak dalej może nie jest zbyt wielkim mocarstwem ani wielką rzeczą, ale jest pewnym kamyczkiem, który może uruchomić potężną lawinę. Trump, tak jak pan powiedział, trochę tam gdzieś jest poumaczany w różnego rodzaju establishmentach, ale jeśli we Francji nie wygra Le Pen, to być może ukierunkuje się na podobne kierunki, co były, prawda? Ale gdy będzie ośmielony tym, że w Europie się dużo zmieni, bo moim zdaniem, gdy Le Pen wygra, bardzo dużo się zmieni, choćby z tego względu, że ona jest szykanowana, ona osobiście, mówię o prywatnych już sprawach, nie tylko jej przekonaniach, jest szykanowana przez Niemców, znaczy ona tak uważa przynajmniej, ma prywatną niechęć do sąsiada, naszego sąsiada, więc w sumie dla nas dobrze, no bo to <laughs> sąsiad sąsiada jest przyjacielem, prawda? I ona jest rzeczywiście w ogóle spoza establishmentu, co może zarówno Trumpa utwierdzić w przekonaniu, że może swoją politykę prowadzić, bo jest nowy porządek świata się tworzy. To ja mówię, mały kamyczek, ale może w sumie z tymi rzeczami, co się teraz wydarzyły, może utworzyć kompletnie nową sytuację. I tu w tym przypadku o tyle liczę na to, że gdy Le Pen wygra, to właśnie ze względu na ich konkurencję z Niemcami, dla Polski będzie to dobre, przynajmniej nie będzie to aż tak groźne, bo to nie tam, nie w Polsce upatrują wroga, a w Niemczech, prawda?
To prawda, tak, to prawda, tyle tylko, że to wcale nie musi konfundować Trumpa, czy w ogóle jakiegokolwiek prezydenta amerykańskiego, nawet Hilarzyca, jak gdyby była. Dlaczego?
Nie konfundować, tylko raczej pomóc.
Tak, ale tak, tylko że proszę posłuchać. Otóż po 90 roku Niemcy do spółki z Francją stały się wyznawcami doktryny europeizacji Europy. To znaczy delikatnego, ale cierpliwego, metodycznego wypychania Stanów Zjednoczonych z polityki europejskiej, zwłaszcza z funkcji kierownika tej polityki. No, francuskie motywy są trochę skomplikowane i nawet częściowo zabawne, a niemieckie są bardzo proste. Niemcy nie zapomniały, że na skutek dwukrotnego wtrącenia się Amerykanów do europejskiej polityki przegrały dwie wojny, które mogły wygrać. No to dlaczego? Nie chcą, nie życzą sobie tutaj Amerykanów u steru polityki europejskiej. I teraz, gdyby Francja się wyłamała z tego frontu, no to z punktu widzenia amerykańskiego bardzo dobrze, bo tu <laughs> mógłby rozgrywać Stany Zjednoczone, Waszyngton mógłby rozgrywać te animozje między Paryżem i Berlinem. Bardzo dobrze. Co tam Polska by na tym zyskała, bo ja to tak słonia sprawa polska, zaraz do tego wracam. Jeszcze co więcej, no jeszcze Moskale są, jeszcze są Moskale w tle. No i jaki stosunek nowego rządu, powiedzmy, francuskiego do Moskali? Bo Francja często flirtowała z Moskalami, nawet kozaków miała na polach elizejskich, prawda? Ale no, to zawsze się odbywało trochę naszym kosztem. Trochę naszym kosztem się to odbywało. I jeszcze ostatnia sprawa. Kilka dni temu wysłuchałem takiego wykładu Son Hongbinka, który mówił między innymi o szlaku jedwabnym. O co chodzi? Szlak jedwabny ma dwa cele, gospodarczy, ale przede wszystkim strategiczny. Otóż Chiny mają świadomość, że nie są jeszcze, może kiedyś będą, ale nie są mocarstwem morskim. Mocarstwem morskim dominującym, miażdżąco dominującym na świecie są Stany Zjednoczone. I Chiny się boją, że Stany Zjednoczone mogą dokonać morskiej blokady, a 80% całego tam importu Chin to jest morski import. I dlatego Chiny chcą stworzyć alternatywę na wypadek, gdyby, bo tak Japonię Stany Zjednoczone blokowały w latach międzywojennych, dlatego Japończycy doszli do wniosku, że muszą sobie wyrąbać drogę mieczem i to nie ma rady, jeżeli chcą samodzielnie tutaj politykować. I Chiny chcą stworzyć szlak jedwabny, żeby mieć lądowe połączenie na wypadek gdyby. I ponieważ jeszcze mają 4 biliony dolarów, a wojują z dolarem, I chcą dolar pozbawić znaczenia, więc, ale mają jeszcze 4 biliony, więc chcą te 4 biliony zainwestować właśnie w tę infrastrukturę, a potem niech się dzieje co chce, bo to już być może dolar straci pozycję waluty światowej. No, jeszcze ten gracz jest. Jeszcze ten gracz jest, więc tu myślę, że trzeba po prostu to brać pod uwagę, bo Stany Zjednoczone mają przewagę wielką, ale ona topnieje, bo inni się zbroją. Tak samo wiedzą, że to nie ma rady. Żyjemy w epoce walczących cesarstw i ta przewaga amerykańska już nie jest tak duża jak kiedyś, bo na przykład w 2008 roku wydatki wojskowe Stanów Zjednoczonych, budżet wojskowy Stanów Zjednoczonych był większy od budżetu wszystkich pozostałych państw świata razem wziętych. A dzisiaj już tak nie jest. Ta przewaga topnieje, ona jest jeszcze, topnieje. Więc Stany Zjednoczone też muszą, jak chcą coś załatwić, to muszą załatwić teraz, bo im później, tym gorzej będzie, tym trudniej będzie. Teraz i dlatego żyjemy w takich ciekawych czasach.